Dobrze, Sigma. Skibidi OK get release, chłopie.
Ten strong jest w elicie, tak? Dobrze słyszałem?
To?
No, ale ci nie będą FPS ścinać?
Odpal, odpal, odpal.
Dobra, żeby nie ścinało też.
Nie, nie, nie. Odpal teraz, bo powiedzą, że...
Dobra, odpalamy 120 FPS-ów teraz.
No, ale
Chodźmy A.
Dobra.
Masełko nagrywa jakby co, więc ona też może się nagrać. Idziemy. A?
Dobra.
A, A, A.
Dobra. I wygrywamy to.
Tak.
Lecimy z nimi, lecimy.
Ale skupcie się. I cicho, dobra. Wchodzimy.
Jest jeden. Na sajcie. Wlatuj, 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 wlatuj.
Dziękuję.
Jest pod...
Long, chodź, ratujemy. Rot. Ratujemy.
Rot, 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 rot.
Plecy.
Jest plecy, plecy, plecy. Dwóch, jeszcze jeden.
Chodźcie A znowu rotujemy.
Leży, leży, leży.
Chodźcie A, chodźcie A. Oni pójdą B.
A, cofnij, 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 czeku. Nie, to UW.
Paka. A po cichu.
Po cichu, kurwa, on ma VC czy nie?
Czekajmy do, nie wiem. Jeszcze 10 sekund. Trzeba wyskoczyć, trzeba wyskoczyć.
Dobra. Wyskakuję. Nie ma nikogo. Plant, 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 plant.
Plant, plant, plant.
Wiemy, plan.
Jakie IQ? Ale IQ to było. Dobra, i ta cicho. Każdy się wycisza.
Cicho, no. Wyciszmy się wszyscy.
Dużo ich jest. Jakie cioty, trzy flagi.
Oj, brawo!
GG.
To jest to.
To fragi.
Ale to IQ 200 było, nie? Jakie cioty.
O to chodzi. Tak musimy grać.
Znowu A, dawaj znowu A.
Mhm. Znowu. Jest pod sajtem.
Weźmy wszyscy może. Niech dwóch dół pójdzie. Wchodzimy, wchodzimy.
Wbijaj, wbijaj. Plant, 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 plant.
Plant, plant.
Krycie, krycie, krycie.
Plant, plant.
Leży, leży.
Postawcie się i cisza.
Dobra, ja patrzę plecy, cicho.
Cisza, cisza, cisza.
Od pleców. Od pleców. Pleców.
Cio, cio, cio. Nasz raz. Skamcie się.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Dobra, nice.
Idealnie.
Jest.
Mogłem go jeszcze zabić, ale ammo.
Chodźmy B, chodźmy B.
B, no i W.
Dobra, dobra.
Loczek, Loczek, zobacz to.
Co? Uuu. Przechodźcie, ja smokuję.
Dobra, dobra.
Flasha mam, flasha mam, flasha mam.
Flash,
Podszedł.
Rotujemy A, chodźcie może. Bo dużo B jest.
Jest mid, jest mid, jest mid. Przejście mid.
Poczekajmy tutaj, niech myślą, że rotujemy.
Obity, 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 obity. Cały czas tam jest.
Dorsy, chodźcie A, chodźcie A. A, bo oni wszyscy na B.
Okej.
Chodźcie B, chodźcie B, żartowałem, chodźcie B.
Dobra.
Czekajmy tutaj. Czekajcie. Nie pikujcie, żeby was nie widzieli.
Zawsze.
Chodzimy teraz. No, na czwórka jest, chodźcie.
Flash i wchodźcie, flash i wchodźcie.
Jak to Vera masełko jest. Jak oni A już szli.
CT. Dwóch CT, dwóch CT, dwóch CT.
Na czas.
Czekaj teraz, nie pikuj, nie pikuj, nie pikuj. Nie pikuj. Dobra, one.
Na czas, to jest Vera. Ona może lepiej. Obita. Spal pakę. Spal pakę. A on... Dobra, nice.
Dobra. Pięknie, pięknie.
Pięknie.
Ona ma rage'a, ona ma rage'a. Bo już widzę, jak jej dałeś, nie? A? Idziemy?
Dobra.
Nie, nie, nie.
Możesz mi dać, bo ja nie mam ciana.
Nie, nie, nie.
Dziękuję. Dobra, chodźmy.
Mamy się w ten sposób.
Wycicie się.
Będę patrzył plecy. Cały czas, dobra? Wyjdźcie, ja będę patrzył. Papaka, nie stój tak.
Low mam. Nice.
Idź, idź teraz, idź teraz.
Low mam.
Ja plecy patrzę.
Ja flaszę side'a zaraz. Powiedzcie kiedy. Side'a.
Plecy, plecy dwóch.
Chodźcie, wchodźcie, wchodźcie teraz. Wchodzimy.
Plant paka. Teraz.
Cicho.
Ja się wydymałem,
Coś,
No i śmigło.
pak się boję, pak się boję.
właśnie czułem, że ten będzie szło. Się zacząłem cofać. Dobra, ładnie nam to idzie.
B?
Do zera.
Do zera już.
Tylko bo musimy być bardzo skupieni, nie?
No zespołowo gra.
Tylko nie wyzywajcie też od razu na czacie, nie? Żeby nie było.
No nie można wyzywać też.
Uważajcie na fleszę.
B wchodźcie.
Dobra, wchodźcie, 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 wchodźcie. Puszujcie, puszujcie, puszujcie.
Flash na górą. Ja flashuję jakby co, uważajcie, flashuję górą.
Leży?
Jest.
Chodźcie.
Palę.
Ninja.
Palę sajta. Site spalony na ninja. Dobra, wchodźmy, ostatni został. C, T, C, T,
CT, CT.
PT.
C, T, T, C.
To jest masełko, to easy z nim.
Dobrze.
On obity jest dużo. Patera, patera co ja robię.
Pięknie.
Ładnie. Tak musimy grać.
Teraz full A możemy iść.
Mhm.
A ja otwieram, co się stało?
A jestem drugi.
Full A, full A.
A, panowie.
No ta elitka im nie pomogła. Będę znowu patrzył plecy, bo ostatnio na plecach dwójkę zabiłem. Idź, idź, idź.
Dobra, patrz, patrz.
Dobra. Puszujcie, puszujcie.
Elita.
Puszujcie sajta, bo jak ten strong end zginął, to puszujcie. Dwóch będzie pewnie szło od pleców.
Dwa smoki po prostu. Dobra.
Puszujcie, puszujcie site.
Idę od dołu. Plecy.
Leży, zabiłem, zabiłem, zabiłem. Wchodźcie site.
Na sajcie, na sajcie.
Dajcie. Dobra. Nice.
Pięknie.
Ta elita na easy jest.
No.
On jest jeden tylko, nas jest trzech.
B czy A? B czy A?
Dobra, nie szkodzi, że wynikać.
B, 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 B. B, chodźmy. Dla odmiany, bo to A ciągle chodzimy też.
Uwaga flash. Uwaga flash. Nie ma.
Dobra. Będzie na schodkach patrzał. Dobra, push, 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 push.
Stójmy do A.
Leży jeden. Wchodźcie, wchodźcie site.
Dobra, leży.
Leży. Wchodźcie site. Kto ma pakę?
PT1.
Dobra. Jest CT.
Jeszcze jeden. Obity.
No
Tak.
Brawo, brawo, brawo.
jest.
Dobra. Spoko, że wygrywamy.
Dokładnie.
Znowu...
A, chodźcie może.
A. A. Macie pakę, panowie.
Ja wezmę.
Bo nie, ja panowie trzymam pakę.
Dobra, będę patrzył plecy.
Rzucam na shorta. Pod, ładnie.
Pięknie.
Chodźmy, chodź.
Pójdę do
Chroncie side.
Plant. Ja patrzę plecy.
Z, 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 Z.
Apsy.
Nice. Dobra, nice. I
Wera, co ty próbujesz?
B czy A?
A, chodźmy, A.
No właśnie też tak myślałem.
Do jaja, dokładnie.
Dziękuję za pakę.
Spoko.
Dobra, ja puszuję, flashuję. Chodźcie.
Ups. Nice. Ja palę longa.
Pięknie, pięknie.
Plant.
Plantuję. Dobra, o Jezu, nie zaplantowałem. Zafleszowałem long.
Wyciście się. Plecy.
Apsy.
Dwóch plecy. Jeden short.
O kurwa.
W zasadzie. Ale.
Pięknie.
Ej.
Brawo.
No i jedziemy ich znowu do jaja, panowie. Kolejny raz.
<laughs>
To lecimy z tym.
Już wywiną się.
Dobra. 10 do 0. To jest piękne.
Ja idę A. Idę A. Chodź Iwan na A. Dobra, duo.
Dobra, ja pójdę B z wami.
Wyciszcie się. Wyciszcie się. To jest duża A, duża A, wszyscy A. Bona idziemy tam. Chodźcie.
Mamy się.
Nice.
Ups, ups dwójka.
GG. Jeszcze jeden.
Las okno. Na psach. Puszujcie go po prostu.
Brawo. Do jaja.
No i do...
A już wychodzą, już wychodzą, już wychodzą.